Tak?
No, jak miałam jeszcze włączone powiadomienia, że czytało komentarze, to wysyłali mi, wiesz, kilka punktów kanału, czy tam kilka tych
Sure this Ray guy will give us Harvey's location?
He better.
cheersów
What if he doesn't?
No.
i ta laska, lektorka czytała k, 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 k,
He will. Trust me.
A, no.
k, k.
<laughs>
Miałam takie, dobra, spierdalać.
This way.
Hey, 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 where do you think you're going?
We're here to talk to someone.
Ty bez kitu zobacz, przyjechaliśmy autokarem,
What's the problem?
What do you think this is, a coffee shop?
a przypominam ci, że my jesteśmy poszukiwani.
This is a construction site. You can't just waltz in here.
Zajebiście.
No ale dobra, jaka jest, jaka jest, e...
Blefuj. Blefujemy, nie?
Blefuj też tak.
Blefuj.
Oh, yeah? And you're gonna stop me?
You'll have to excuse my colleague. He hasn't had his morning coffee yet. But he's right, though. We're here to check if this site is up to code.
Jesus Christ. Another inspection? What is it with you guys? You just keep coming and coming and coming and...
<laughs> Nie, dobrze.
That's how we keep you honest.
That's right.
Well, there you go.
You better hope you live up to code, man.
Akurat dwa kaski leżały, ja pierdolę, nie zagra.
To przypadek.
Damn inspections. How many of these guys are they gonna send?
Nice job.
I wish I could say the same.
You would have, if I had done the talking.
Leo.
Przestraszyłam się.
Always cocky.
Czego?
I can't help it. I've been like this since I was a kid.
Obserwacje.
Yeah, right.
O, kolega Rambo teraz tutaj przyszedł zaobserwować.
I bet you were just a spoiled
No.
Dziękuję.
boy.
No, I wasn't. What are you talking about?
Dobrze, dobrze.
Relax, tough guy.
Wbijajcie, wbijajcie.
Are you being sarcastic?
Ale gdzie?
Me?
Co mam zrobić? Bo na razie nic nie piszę.
Nah, I'm just keeping you
Nie, tu
A, dobra, tu jest
honest.
do góry.
Keeping me honest about what?
dalszy mostek. Tu jest mostek.
O. Masz lęk wysokości?
You being a nice little boy.
Hey!
Czasami tak, no.
Ja to mam taki... Znaczy ja to się ogólnie zawsze... Zawsze idę na głęboką wodę i nawet jak jest jakieś bardzo wysoko, to i tak tam pójdę, ale straszny mam lęk. Tak mi się kręci w głowie wszystko, ale...
A nie, to mi tak nie, ale mam takie, a skoczyłabym sobie.
Sorry, can I ask you a question?
Can't you see I'm busy here?
<laughs> Zrób sobie przerwę i pomóż debilu.
How about you take a break and help me find your foreman?
Nie, no po co?
I can't take a break now. He'll fire my ass.
Okay, well, can you at least tell me about his whereabouts?
I don't know.
Niech robi, to robol, musi robić.
Go ask someone over there.
Dobra, gościu, nie chcesz rozmawiać, to nie, się nie będę prosić.
Ej, nie chcę, nie chcę nic źle zabrzmieć, ale spójrzcie.
No.
What's up with you?
Dobra, jednak nie, już myślałem, bo tutaj ogólnie jest ich trzech, nie?
Back's killing me. Quit this job before I end up a cripple.
A tutaj siedzi jeden sam. I zgadnijcie, dlaczego on siedzi sam, nie?
You gotta lift with your knees, not your back.
My knees?
Yeah, you gotta bend them. You'll blow your back out.
Nie chcę nic mówić, ale taki śmieszny, no. Żarcik.
I've already blown my back.
Czekaj, bo przeczytałam, że Piotruś pyta, co myślimy o dymaniu psa w
Hey! What? I can't hear you!
I'm looking for your boss!
dupę i miałam tak...
Nie wiem, Petrula, jak się bawisz, ale dobra.
Hmm.
Ogólnie, no uważaj, no bo taki malutki piesek, no to konsekwencje mogą być nieodwracalne.
Dobrze, Piotrolo, dobrze myślisz, Piotrolo.
Hey there.
You want to have a go?
All right.
Let's see what you can do.
So what's your job here?
O, będę się siłować.
Oh, I lift heavy shit, man.
Ty, idę do ciebie, czekaj. Ło, chłop po plecy strzeliły, niedobrze. Zobaczymy, coś ta siłownia dała. Gdzie ty poszłaś?
Czy, czy, czy... No dobrze idziesz, dobrze idziesz.
Tam. Dobra, widzę.
You can't handle it.
Ale co nie daje rady? Dlaczego wy mi mówicie, że nie daje rady, jak ja z nikim się nie siłuję?
<laughs> Bez kitu.
You're about to go down, my friend.
Take him down, yeah!
O co chodzi?
Let's do this. Three, two.
Three, two.
To co tu chodzi? Co trzeba?
One.
Not enough!
Nie wiem. Trzeba wciskać.
Come on, come on, come on!
Nie mogę. On jest szybszy.
You can do better than that, Vincent.
Take him down, take him down, yeah!
I've been working out.
Zwycięstwo!
Nice!
To nie jest śmieszne.
Dobra.
Come on, come on, come on!
Hey.
You want to try? Yeah!
Dawaj, wale.
Why not?
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
Ha, you can't handle it.
You're about to go down, my friend.
Ja, ale widzieliście w ogóle, jak on się nachylił do tego E?
Three, two, one.
Two.
You can't handle it.
Co typ? Ja mam paznokcie, mi jest ciężej, kurwa.
Równouprawnienia. Równouprawnienia, równouprawnienia.
Take him down, yeah!
Nie!
Not enough!
Nie! Nie!
Come on, come on, come on!
Dawaj! Jest troskę, dawaj.
Nice!
Kurwa, oddech aż trzymałem. Ej, tak się gorzej robi, lepiej na tym.
Take him down, take him down, yes!
Ręka mnie już boli.
Nie poddam się.
Come on, come on, come on!
Nie trafiłem, W klikałem zamiast E.
Ha, you can't handle it.
Kurwa, otworzyłem klawiaturę, bo już mnie ręka bolała.
Pure luck, I slipped.
Dobra, jeden jeden. Robimy teraz główny, główną walkę.
No ja już nie mogę, mnie już boli palec.
You can't handle it.
Dawaj. No dobra. Stawiamy na remisie.
Ja pierdolę.
Take him down, yeah!
Dobra, ale to co, coś nam to dało?
Nie.
Aha.
Excuse me.
Anybody?
Satysfakcję.
Come in. Over.
Hey, I'm looking for your boss.
So am I. But this piece of shit don't work.
Dzień dobry, Mugenik.
Dzień dobry, heja, heja.
So, when was the last time you saw him?
Kurwa, pomagasz naprawić? Spróbuję.
You should do what I do when things don't work.
Yeah, what's that?
Ten wygląda spoko, to mu pomożemy.
Hand it over.
Dupa. No i dupa.
Here you go.
Hej, Leo, chodź tu.
Try it now.
Hello? Anybody?
Czekaj, bo naprawią mu, nie?
Well, still not working.
No i chuja.
Muszę przewinąć czat, bo coś...
Idziemy.
Kiedy C B, tam też można we dwoje. Nie no, myślę, że to by była zbyt długa droga.
Co to C B?
Conqueror's Blade.
A.
What is this? What the hell am I looking at? Dipshit, can you explain this shit?
To jest on?
Uh, yeah, it looks like you just spit it out.
Nie.
It's two here.
A może, bo on się postarzyć mógł przecież.
I told you it should be four. Well, no, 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 I, I, no. No, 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 no. What are you, some kind of stupid? I think you're misunderstanding.
Oj, oj, prawie powiedział coś na N, niedobrze.
Fucking idiot. Well, I, no. Are you an idiot?
Hey, that's the guy.
Sir, it's a simple question. No, sir, I'm sure we decided oh, on...
Yeah, I see you.
Fuck it, you're fired. Go home. But, sir. Oh, shit.
Ale po co oni tak poszli?
No i się zaczyna.
Ale po co oni tak poszli? Dobra, lecimy. Ty musisz, ja... Ja windą jadę. A ty musisz biec.
Oczywiście, że tak, zawsze muszę.
Ale czemu oni się... Jakie to są idioci? Po co oni się pokazali mu? Przecież to na skrytkę się schować i podejść do niego.
Mój Boże. Ej, ma, a ty nie jesteś już Mugen na te? Czy, czy nie, czy jesteś już w rezydencji, czy nie?
Teraz ty, teraz ty. No znowu to stukanie.
Biegnę cały czas.
Dzwonią do mnie. Halo?
No jak tam ona, obudziła się, nie?
Ja, nie, jeszcze nie. Byłem zobaczyć, ale śpi.
No, no to jakby się ten szumić wyłączył, to sobie go na brzuch takie,
A, ty też
No dobra.
taki, wiesz jak, no.
do pracy, okej.
No.
No, na razie.
Na razie. Mamy tu dzwonią. Co się stało? Czemu przegraliśmy? A, bo ci uciekł. Czemu go nie gonisz? <laughs>
Goniłam go.
No, Hubert, Hubert. Hubert dzwonił, sorry, sorry.
No dobra, tak. No to tu biegnę.
Oj, dobrze, teraz ja. Zaraz go złapę. Taki zwinny, a on taki grubasek, a zwinny.
No dawaj, no.
Watch where you're going, asshole.
Watch it, you fucking numbnuts.
Co mam zrobić?
Nie ucieknie nam, nie ucieknie nam.
Co mam zrobić?
Czekajcie, że ja podlecę do góry. Ty jesz ser, no to smacznego.
<laughs> Białko, tłuszcz.
Where'd he go?
I tak nam uciekł.
I'm gonna kill him.
Hey, relax. No need to use that now, okay?
Why the hell not?
Let's focus on finding him first.
Ty nawet nikogo nie zabiłeś, Leo.
Whatever. Let's go.
Calm down.
No chcę mieć kolejny pierwszego killa, tak? Teraz musimy go znaleźć. Stąd przylecieliśmy, to wątpię, że to będzie, no.
O wow.
Ło, ale masz akcję. O.
Hmm.
You see him?
No.
Żeby on teraz ci nie wyskoczył, z jakiegoś kija nie walnął.
Let's look around. He's probably hiding in here somewhere.
Może w Tojtoju siedzi. Sprawdź w Tojtoju.
Hey!
Oh, oh, excuse me. Sorry about that.
Occupied.
Możesz sobie spokojnie srać, nie ma potrzeby się stresować.
Where you at, huh? He's not here.
Szczur.
Keep looking.
Co to szczur? Mogę go wziąć? Nie mogę.
There's another container here. Let's check it out.
No i...
Jest to!
He's over here!
Przed chwilą go miałem, czemu go nie mogę? Ale ta gra jest rozjebana, przecież przed chwilą stałem przed nim.
Help me bust it open!
Dobra.
Kopać.
No za pierwszym. Ja pierdolę.
Nice.
Shit, Leo! You got that piece of shit? I'm gonna kill him.
Czemu ja nie wyjmę broni i nie strzelę? Ej, ja nie rozumiem tej gry.
I got an idea. Let's use that crane over there.
Yeah, okay.
Ło, ale to będzie akcja teraz.
Move the crane over to me.
Łapiesz, łapiesz.
Come on, Leo!
Góra, górę, góra.
You see him?
No, I don't see him anywhere. I don't know where he went.
We'll keep looking. He's gotta be up there somewhere.
Za tobą będzie pa. Wiedziałem. Walcz tam, tam walcz. A czemu ja nie mogę broni wziąć?
Hey, he's heading for the crane! Cut him off!
Okay.
O, jeszcze, jeszcze ja się wyjebałem.
Ty pa jak idzie.
Oh my god.
Przecież on spadnie.
Come on, Leo. Just keep moving. You're not afraid of heights.
O mój Boże!
Kulam.
Fucking numbnuts.
Jak teraz go nie złapię, to ja nie wiem, no przecież jest przede mną.
I got him! Where do you think you're going? Get over
No wyciągnij tą broń, człowieku. Pa, jeszcze wskoczę do niego, żeby się z nim bić, rozumiesz to? O, tu szybkie jest. Czemu takie szybkie jest?
Hurry! I'm on my way!
No idę!
Asshole! Vincent, I need help!
Czemu mnie kopnął? Przecież dobrze klikałem. Wow.
Vincent! Ray!
Oh my god!
I'm coming, Leo!
Nie mogę się ruszyć!
Hurry! I'm on my way!
No nie mogę się... No idź!
<laughs> Czemu to jest?
No ja nie mogę się ruszyć.
Dobrze, przenikam przez pudełka, nieźle.
Dobra, udało się.
Aha. Ja... Czemu mnie zajebał? No ja, człowieku, jestem mistrzem stukania.
Help me! He's getting away! Get him!
No co to za kurwa Mission Impossible?
Zajebiste. Ten grubasek szybciej od nas. Ty, ale to akcja jest. Mario. Mamy go. Aha, tu trzeba było kliknąć. Ty, jakie śmieszne. <laughs> Od góry go weź, od góry. To czekaj, musimy go zamknąć. Ty, ty idź tędy, a ja idę tędy.
Ale co ja mam mu zrobić?
No, goń go, bo wtedy my go zamkniemy, bo on zacznie uciekać. Teraz zobaczymy, z której strony ucieknie. No i mamy go, pa. No na pewno. Dzięki za obserwację, dzięki bardzo.
Let me go!
Mam go.
We need to hold him down!
Idę.
Come on!
Chodź tu do góry. <laughs> Siemanko, siemanko, heja.
Damn, he got away!
Nie!
Łap teraz tego. O, o, o.
Czekaj, tu będzie bieg, co nie?
No, łap go. Dobrze.
Get your hands off me! I got him! Get him! Oh, shit!
Where do you think you're going?
Wow, ej, dobre, to mi się podobało.
Ko Pablo. Vincent, Undercover Cop, Trace Leo.
Nie gadaj, że go powiesiliśmy tu gdzieś.
No! No spoilers.
So, you gonna tell me where Harvey is?
Coś ci lecą spoilery.
Fuck you, I ain't telling you shit.
Cześć Paweł, siema, siemka, siemka Paweł.
Fuck me, huh? Okay.
Pawlo, Pawlo. To pewnie Paweł.
Oh, look at this.
Whoa!
A gun.
<gasps>
Tak.
I wonder what you could do with this.
Maybe you could stick it up your ass.
You know what? Let's put it here for now. Hey, Vincent. I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk. What do you say?
Guys, come on.
I've got a few ideas.
Yeah, me too.
Weź jakiś dobry pomysł.
Let's see if you'll talk or not.
Lampa.
He's about to get a real shock.
I bet there's something valuable in here.
A lamp? You're gonna put the light in my eye? Is that your
I could use this.
Łom.
bright idea?
This is gonna hurt, smartass.
Ah! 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 Ah!
Start talking!
Dobrze, dobrze.
Please stop!
Czy będziemy go maltretować, a ty jesteś chory.
Uh, you better start talking!
Ja pierdolę.
I can't breathe!
Where the fuck is Harvey?
Łom możesz na tyle sposobów użyć, a temu do szyi przystawia, kurwa.
Fire is
Shit!
Ah! I, how am I gonna talk if you're strangling me?
Zajebać mu w kolano.
Whoa! Whoa!
U, u, dobre, dobre.
Come on! Start talking!
<laughs>
I said start talking! Come on!
I ain't saying shit! Fuck you!
God damn it!
To? Po prostu trzeba było go zacząć palić, tak?
This is your wallet, right?
Yeah.
Oh, look, what do we got here? Your car keys.
Yeah, so?
Uh, try driving it now, huh?
I still ain't talking, jackass. I got a spare at home anyway.
Oh, shit!
Ja pierdolę, ale ja mam chujowe pomysły na groźbę.
I bet this could give him a good scare.
Rewolwer nie jest stara gierka?
To rewolwer się naoglądał <laughs> bez kitu.
To nie, to nie jest chyba Rockstara.
Great. Grandpa's back again.
Nie, to nie jest Rockstara.
You know what a nail gun does to a human body?
A się nie zastanawiam nawet, ale to na pewno nie jest Rockstara.
You don't have any idea.
Oh, should I demonstrate?
Przyszyj mu ręce, przyszyj mu palce.
Go ahead. Do it. Ha! I knew it.
Ja pierdolę, no weź mu stopy, kurwa, czy czymś.
No właśnie.
All right, guys. All right.
O Jezu.
All right, you win. I'll tell you what you want.
Yeah? Start talking then.
All right, all right. Calm down, man. Calm down. Somewhere in Mexico. I don't know where exactly, but he's in Mexico. He's got a big mansion there.
Teraz jesteśmy poszukiwani, lecimy samolotem, czaisz to?
It's the truth.
Tak na pewno będzie.
I swear.
A nie, do
So that's where the rat is
No to
Meksyku, no to dobra.
hiding, huh?
My...
pamiętasz tą scenkę, jak lecieliśmy?
That's where he is. Don't tell him I told you.
You don't tell me what to do.
A bez kitu, no.
All right, all right. Calm down, man.
See you later.
Ale Meksyk to jest w sumie, no,
Let's go.
Guys!
Ja nie wiem, gdzie to jest, gdzie to się
można byłoby przejechać.
Where you going?
rozgrywa.
Don't leave me here.
Gdzie?
You're crazy. Untie me. Guys!
Come back!
W Ameryce?
Co?
To w Ameryce jest?
Tak.
No to do Meksyku chyba nie jest tak daleko.
No nie, to tylko na dół by musieli jechać. <laughs> Grało się w GeoGuessera.
We're heading down to Mexico then.
Yeah.
Hmm.
We're gonna need bigger guns than this.
That's probably a good idea. What are you doing?
What does it look like?
Dobrze mówisz, Rambo, no powiedzmy, że dobrze mówisz.
Wait. Step aside.
<laughs> Pawlo, z czego się śmiejesz?
There you go.
Z Rambo.
Yeah, yeah.
I got a contact that might fly us down to Mexico.
That's good. And I got an idea on how to get those guns.
Dziku!
But we're gonna need cash.
<laughs> Dziku zaobserwował, dziękuję.
O, dziku, siema dziku.
Can't risk robbing a bank now.
There are way easier places to rob than banks.
Like what?
No nie jest daleko, no.
No nie, no bo to tylko na dół. No tak.
Gdybyś miał z Polski lecieć do Meksyku, no to raczej dalej, ale już Ameryka jest bliżej.
No, my to mamy kawał.